Jeśli wiesz, że twoje imię jest po babci, dziadku, po wuju, czy po kimś jeszcze innym, możesz zrobić coś takiego. Piszesz swoje imię jakimś kolorem, może to być dowolny kolor, mazakiem. Zamazujesz to imię ołówkiem i wycierasz ten ołówek. Wycierasz ten ołówek i to ścinki, które zostają, bierzesz na rękę i wyobrażasz sobie, że kładziesz to przed tym kimś jako to, co jest jego w twoim imieniu. Kłaniasz się temu komuś i mówisz: teraz moje imię to wyłącznie moje imię. I zostawiam twój los z tobą. I zobacz, co ci to robi, jakie to dla ciebie jest.